Czy zdarza się Wam czasem tak, że sprawdzacie w słowniku jakieś słowo i jego tam nie ma? Ono nie istnieje, jak łyżka. A czasem jest podobne do jakiegoś innego, ale kurczę, to nie jest to. Więc ja właśnie o takich nieistniejących słowach dzisiaj opowiem. Te dziwne, nieistniejące słowa to w zasadzie połączenia dwóch innych słów. I o trzech takich już mówiłam w odcinku dwudziestym szóstym. O gonna, wanna i gotta. Dzisiaj opowiem o innych tego rodzaju. I pierwszym z nich jest kinda, które jest połączeniem kind of. I razem to wyrażenie oznacza coś w rodzaju trochę, raczej albo jakby.
So after I left the Marines, I just kind of traveled the world. Now I go from town to town picking up odd jobs.
Oh, kind of like the Hulk.
I kinda traveled, czyli trochę podróżowałem, kinda like the Hulk, tak jakby Hulk albo trochę jak Hulk. Innym słowem tego rodzaju jest outta, które jest połączeniem out of i oznacza z albo poza. I często słyszymy je w filmach, kiedy bohater mówi wynośmy się stąd, czyli let's get outta here.
Let's get out of here.
Yeah.
Let's get out of here.
Okay.
Let's get out of here.
Absolutely.
Let's get out of here.
Okay.
Let's get out of here.
Okay.
A ta piosenka to Combo Breaker, bo w tym krótkim fragmencie są aż trzy tego rodzaju wyrazy.
You know I gotta let it go. And you know I'm out of love. Set me free and let me out this misery.
I gotta let it go, czyli muszę sobie odpuścić. I'm outta love, jestem poza miłością albo jestem odkochana. I let me out, wypuść mnie. Let me to połączenie let me, czyli pozwól mi.
Your kids are coming. No, no, oh, oh, guys, guys, you can't swim over here. Crawfish, big crawfish, they're snapping it. Uh, uh,
Crawfish? <laughs> Let me see if I can catch one.
Let me see przetłumaczymy jako niech sprawdzę, niech zobaczę, ale dosłownie jest to połączenie let me see, czyli jakby pozwól mi zobaczyć. Podobnie łączy się give me, czyli daj mi, w gimme. I większość tego typu wyrazów częściej stosują Amerykanie niż Brytyjczycy, ale jest jedno słowo typowe dla brytyjskiej angielszczyzny i to jest innit, które jest połączeniem isn't it, czyli przetłumaczylibyśmy je jako co nie?
A pug.
It's a bulldog, innit?
It'll get bigger though, won't it?
Kolejne słowo tego rodzaju to dunno, które jest po prostu szybko wypowiedzianym don't know, czyli nie wiem. I mówią tak i Brytyjczycy, i Amerykanie.
Guidance, work out how long they can stay on this course before it's irreversible.
Working on that now, Flight.
Who's Rich Purnell? Hmm? Will somebody find out who the hell Rich Purnell is?
A następne słowo, czyli damn it, które jest połączeniem damn it, czegoś w stylu niech to szlag, właściwie jest po prostu zapisem tego wyrażenia w taki sposób, jakie czytamy, ponieważ literę N pomijamy.
Don't do that.
Don't do that.
Seriously, your dad doesn't like pranks.
Seriously, your dad doesn't like pranks.
Oh, damn it!
Oh, damn it!
No, don't say that. Don't say that.
Damn it!
No, don't go back to repeating.
Damn it!
Oh, crap!
Oh, crap!
Oh.
Bardzo nietypowym wyrazem tego rodzaju jest Imma, które możemy zapisać na dwa sposoby, albo z apostrofem, albo bez, chociaż częściej spotykamy się z pisownią łączną, bez apostrofu. I ono jest połączeniem aż czterech wyrazów. I am going to albo I am gonna, czyli po prostu coś zrobię.
I'ma be spreading my wings. I'ma be doing my thing.
Do it, do it.
Okay.
Najbardziej znane Imma wypowiedział Kanye West w dwa tysiące dziewiątym roku na M T V Video Music Awards i była to niezła wtopa.
Yo, Taylor, I, I'm really happy for you. I'm gonna let you finish. But Beyonce had one of the best videos of all time.
Następne słowo tego rodzaju to whatcha, które jest połączeniem trzech wyrazów what are you i występuje najczęściej na początku pytania. Na przykład what you doing, co robisz, to to samo co what are you doing.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Podobnie łączy się don'tcha, czyli don't you.
Sweetie! Claire!
Okay.
Oh. Oh. You think that's funny, don't you? Oh,
Yes.
Podobnym połączeniem jest gotcha, czyli got you, które znaczy aż trzy różne rzeczy. Bo na przykład mam cię, czyli cię złapałem.
Gotcha. All right. Now, I'm gonna tether you to me.
Gotcha może też oznaczać mam cię w sensie dałeś się nabrać, złapałem cię na żarcik, albo rozumiem, jasne.
Can you get a fuel truck to pace us here? We're losing gas.
I'll see what I can find. How much time?
I don't know, ten minutes? It doesn't look good.
Gotcha. Norwood, get a fuel car out here on the double.
Podsumowując, są w angielskim takie słowa, które słyszymy w filmach, serialach albo piosenkach, ale nie wszystkie znajdziemy w słownikach, bo w zasadzie są po prostu połączeniem dwóch, trzech, a czasem nawet czterech innych wyrazów. I najpopularniejsze z nich to kinda, które jest połączeniem kind of i znaczy jakby, trochę albo raczej, outta, czyli out of, poza, z, lemme to let me, pozwól mi, gimme to give me, daj mi, innit to isn't it, czyli prawda albo no nie, dunno to don't know, czyli nie wiem, damn it to damn it, czyli niech to szlag, Imma, I am going to, czyli zamierzam albo zrobię, whatcha to połączenie what are you, don'tcha to don't you, a gotcha, got you, które może oznaczać złapałem cię, nabrałem cię albo rozumiem. Mam nadzieję, że pomogłam. Dlaczego jest tak ciemno jak we dupie? Ja chcę słońce, ja płacę i ja wymagam. I co dalej? Myślę, że starczy tej głupawki, bo zaraz będzie ktoś dzwonił na pogotowie.